Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Jak pewnie już widzicie, w końcu zdecydowałem się i kupiłem nową kamerkę. Jest teraz ultra szeroki kąt, a wybór padł na GoPro Hero 12 z tą właśnie soczewką Max Lens 2.0. Dużo tam jest ustawień, jeszcze muszę to trochę poogarniać. Dzisiaj na kazurce trochę pustki, więc chyba zaraz pójdę poskakać po prostu średnią, pokatować dobrą pozycję do sui w końcu, bo doszedłem do takich wniosków, że chcę się nauczyć bara w dobrej pozycji, ale między próbami bar spinów cały czas robię sui w złej pozycji, a to chyba powinno być trochę to samo i bardziej poziomy lot powinienem mieć w tej, no w połowie lotu właśnie. Więc nad tym trochę powalczę, a teraz pójdę na pump track się rozgrzać, a wam jeszcze pokażę klipy z weekendu. Jak testowałem właśnie kamerkę, poskakałem sobie dół A-line'a, poskakałem dużą i w ogóle było całkiem spoko, ale nie powlogowałem za bardzo. Więc dzisiaj średnia, ale na razie obczajcie klipy z weekendu. Wow! <laughs> Druga faktycznie trochę kopie. Trochę za wolno step downa. Się właśnie bałem, żeby nie pociągnąć za bardzo. Żeby nie przedobrzyć. Duża!
Ło! Dobra, linia średnich kickerów, no i tak jak mówiłem, walka z tą dobrą pozycją przy sui. Ja ogólnie od już jakiegoś czasu, jak skaczę stromsze hopy, na przykład kickery albo trailsy, to tak bardzo ciągnę ten rower do góry i dopiero potem pod koniec go tak szarpuję w dół w lądowanie i to jest średnie pod triki, bo nie mam tej spokojnej pozycji, spokojnego lotu, więc jakoś próbuję po prostu leniwie wyjść z kickera i połapać pozycję, żeby nie robić tego sui w takiej pozycji, tylko w połowie lotu, jak rower już jest poziomo. I wczoraj próbowałem, żeby go spychać, kierownicę z wybicia, to średnio działało, trochę lepiej działało, jak podciągałem jakby tył do góry, jakby że wychodziłem z tego wybicia i tak trochę szarpałem, nie wiem, czy to z młota, czy nie z młota, więc kombinuję na razie. Nie chcę, żeby jak puszczam ręce, to żeby kierownica mi podlatywała pod kamerkę, bo to znaczy, że wtedy, że znowu robię świecę. Próbuję o tym myśleć w ten sposób, że wychodząc z wybicia już myślę, żeby jak najszybciej ustawić rower do kąta lądowania. Tym bardziej, że średnia jest bardzo płaska. Jeżeli ja cały czas na średniej będę lądował świecą, no to nie widzę opcji, żebym zaczął robić na twardych hopach, które są już stromsze. Więc... Oj! No i na przykład teraz Było źle. Tak jak mi jest wygodnie. Czyli, że po prostu wychodzę z wybicia i rower mi się trzyma z kątem jakby końcówki kickera. I leci cały czas ustawiony tak wysoko do góry. I wtedy mi jest jakby, no tak się nauczyłem. I teraz właśnie mam taką teorię, że powinienem trochę zrobić krok w tył, zmienić tą pozycję, bo... Aha, ostatnio zrobiłem bara. Zobaczcie klip. No i też można zobaczyć, że robię go od razu z wybicia i praktycznie kierownicą kręcę tuż przy twarzy. Nie o to chodzi. Wypoziomować rower. No. Dobra, było lepiej niż ostatnio na pewno. Tak czułem. Patrzyłem na nagrania chłopaków, którzy faktycznie umieją tak wyciągnięte stój robić. To oni tak spychają ten rower z wybicia, że on od razu bardzo szybko łapie kąt lądowania i tak go trzymają przez pół lotu. No. To na drugiej nie będę nic robił, żeby się skupić już na tej trzeciej. Zepchnąć rower. Lepiej niż zwykle, ale... No lepiej niż zwykle. Zepchnij rower. Ej. Okej. Zepchnij rower. Ło. Coś tam się zaczyna dziać. Fajnie, obrócił mi się hamulec. Patrzcie, jest do góry nogami. Zepchnij. O nie! Dobra, ustawiam na telefonie zwolnione tempo, zobaczymy, jak to wygląda z trzeciej osoby. Zepchnij rower. Teraz go nie zepchnąłem. Po wideoanalizie faktycznie ta pozycja cały czas nie była taka jak chcę. Ogólnie i tak się mega jaram, że to tak wychodzi. Ale na przykład lądowanie drugiej, zobaczcie, jaki to ma kąt. Ja nie mogę lądować, nie mogę lecieć w takiej pozycji. Bo ja ogólnie w połowie lotu mam taką złą pozycję. Potem jak jakoś te ręce dokładam, to ten rower się jakoś przechyla do przodu, jest w miarę git. Ale chodzi o to, że jak jestem w takiej pozycji, to nawet jak robiłem tego bara, to jestem tak daleko przodem od lądowania, że to jest takie, no chyba nie okej. Zepchnij rower.
<laughs> Chyba bardzo podobnie. Ale i tak jest w miarę to idzie do przodu. Jest jakiś tam progres, więc fajnie. Ja muszę uciekać. Muszę już zwiewać z kazurki. Kamerką na razie się jaram. Montowanie tak wielkiej jakości jest trochę bardziej problematyczne, ale ogólnie to mam nadzieję, że no po prostu będzie lepsza jakość. A jeżeli chodzi o samą jazdę, to też spoko. A tymczasem uciekam i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!